Witam. Dzisiaj zebrałam wczoraj kapustę młodą i chciałam, myślę, co zrobię. I tak pomyślałam, że zrobię gołąbki z młodej kapustki, więc dzisiaj nagram dla Was film. Kapustka, myślę, że szybko dosyć się sparzy. Tam gotuję wodę na tą kapustę, u mnie dwie takie kapustki średnie. Razem z tymi liściami będę sparzała. Zobaczymy, czy... Ale myślę, że dwie pewnie kapustki u mnie pójdzie. Czyli tak, składniki na kapustę wiadomo. Kapusta, u mnie dwie młode kapusty. Tutaj mam troszkę więcej jak pół kilograma mięska mielonego. Mięsko mielę sobie sama, nie kupuję mielonego mięska. U mnie akurat wieprzowe, wy możecie sobie wziąć jakie lubicie. Tutaj już mam obgotowany w solonej wodzie i przepłukany zimną wodą ryż. Gotowy, już zimny. I teraz Wam pokażę zestaw przypraw. U mnie tak. Dzisiaj przyprawa do pieczonej karkówki, czyli ogólnie jakaś przyprawa, jaką posiadacie do mięsa. Papryka ostra będę dawała, wy nie musicie. Jakąś wegetę, kucharek. Co macie? U mnie kucharek. Majeranek. Papryka słodka. Ewentualnie rozmaryn, kminek mam, zioła prowansalskie. Możecie sobie dobrać jaki chcecie zestaw przypraw. I tutaj już bierzemy się do pracy. Woda nam się tam gotuje na tą kapustę. Stawiam tutaj ryż. Do tego ryżu wrzucam tą mięsko. I przyniosę momencik łyżkę. I dajemy. Będziemy wszystko zaraz mieszać. Zamiast soli nie będę dawała soli, bo ryż był solony. Łyżkę mojego kucharka.
Łyżkę na tą ilość akurat, łyżkę przyprawy tej do mięsa. Możecie też używać pieprzu ostrego, ale ja akurat dzisiaj używam paprykę ostrą, też nie za dużo. Takie dwie szczypty. Tak myślę, że koło. Daję tak na oko, ale żeby tak dokładnie proporcje powiedzieć, koło łyżeczki majeranku i zioła prowansalskie, pół łyżeczki, łyżeczka. Lubię dużo przypraw. Troszkę rozmarynu, też pewnie pół łyżeczki. Tak, żebyście mieli dokładne proporcje. I kminek. Też pewnie tak pół łyżeczki. Papryka słodka to sobie posypię. Można nie żałować. I nic nie pozostaje nam, tylko teraz te wszystkie składniki trzeba wymieszać. Najlepiej wymieszać sobie ręką. Będę mieszała, jak już będę miała wymieszane, to Wam pokażę.
Mhm, dobra, czekaj chwilę.
I tutaj już moje mięsko jest wymieszane. Przykryję je na razie i odstawię. I będziemy zaraz robili kapustę. I tutaj już ciężko mi będzie Wam to pokazać. Jest garnek, widzicie, na gazie. Bo mam za małą wysokość statywu. Widzicie, woda już mi się gotuje. Woda trochę lekko posolona. Będziemy teraz sparzali tą naszą kapustę. Postawię, by stało dosyć stabilnie. Nie wiem, jak widzicie. Słabo może być widać. Zaczynamy najpierw od jednej kapusty. Wkładam ją. Wezmę sobie jakiś widelczyk, żeby sobie pomóc, żeby ona nam się cała zanurzyła. Nie będziemy jej długo trzymać. Przykryję ją. No. Już wam pokażę.
Skoryguję. I tak kapusta już jest w garnku z soloną wodą. Tak myślę, dziesięć piętnaście minut pod przykryciem i ona się zaparzy i będę następną wkładała. I wyciągniemy, później będziemy obcinali jej liście. I te moje dwie kapustki zostały już sparzone. Będziemy teraz odcinali listki. Nożykiem normalnie przy głąbie. Listki odcinam. Listki są bardzo delikatne i ścinam jeszcze dodatkowo tą taką, takie zgrubienie i już jeden listek jest gotowy. Będę je dalej do innego naczynia odstawiała. Momencik, zaraz synu. I tak będę postępowała z wszystkimi listkami. Gołąbeczki, widzicie, nie będą za duże.
Co to jest?
Właśnie syn przyszedł i mi się tu dopytuje, co i po co i na co i do czego. Czyli tak, pokażę Wam już, jak będę miała przyszykowane listki i będziemy je zawijali. Nasz farsz, robili gołąbki.
Taki, tata.
I moje liście kapusty już są gotowe, oddzielone od głąba. Zostało tylko tyle z tych kapust, takie dwa, no to już takie malutkie, że nie da się zawijać. Możecie sobie, nie wiem na co tam wykorzystać, jeszcze nie wiem co zrobię, pokroję na pewno i na jakąś, że tak powiem, kapustę młodą, czy, czy jakąś zupę. Także wygląda to tak, poobcinane, jak mówiłam, te zgrubienia. Wyszło, nie wiem, zobaczymy ile wyjdzie tych gołąbków. Listki są różnej wielkości, mniejsze, większe. Tak samo postępujemy też, jak robimy już ze starszej kapusty. Tylko pewnie wymaga dłużej, żeby się parzyła ta kapusta. Obcinamy po trochu liście, a tutaj młoda kapustka, nam się listki szybko sparzyły. Odstawiamy te listki i będziemy robili u mnie w naczyniu żaroodpornym takim. Odstawię to naczynie i tutaj Wam dobrze zechcę ustawić, żebyście dobrze widzieli. To naczynie podlewam troszkę olejem. Bierzemy pierwszego listka. Zaraz wezmę moje mięsko.
Nastawiałam sobie tutaj tyle gratów, że teraz nie mogę się z tym wszystkim wyrobić, powiem Wam. I tak, jest nasz, nasz ryż z mięskiem. I z boku sobie postawię i pokażę Wam, jak ja to będę zawijała. Wiadomo, listki są nie, niewielkie, ale sobie robię taką, taką kulkę. I właściwie są dwa sposoby na zawijanie tych gołąbków. Widać chyba dobrze. Czyli tak, zakładam sobie tak, zawijam i zakładam sobie po prostu tutaj do wierzchu. O tak, w taki sposób. I odkładamy. Tylko że zaraz może na większym, na większym listku. Drugi sposób zawijania jest taki, który ja zawsze robię. To Wam pokażę. Wkładamy te listki do środka. Czyli tak, mamy to, tego listka, biorę go tak i tak. Myślę, że to jest taka bezpieczniejsza, bezpieczniejszy sposób zawijania, że nam się ten gołąbek nie rozwali. Widzicie, wychodzą takie piękne, malutkie gołąbeczki, że naprawdę. Piecze to się nam bardzo szybko, bo listki są młode. Także zawijam pozostałe liście. Pokażę, jak już będę miała przygotowane do pieczenia te moje gołąbeczki i będziemy piekli. I później pokażę jeszcze, jak będziemy robili taki sos pomidorowy. Zawsze robię z sosem takim pomidorowym. Gołąbki są już pozawijane. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Są takie ładne, zgrabne, malutkie. Podleję je teraz troszkę olejem i powędrują do piekarnika, żeby mi się nie przypaliły. Nie wiem ile, powiem Wam, tak pół szklanki tego oleju. I przykrywam je przykrywką. Oczywiście, jak to w kuchni bywa, przesadziłam z ilością farszu, ale wykorzystam to też zaraz, zaraz. Jeszcze dobrze, że mam na ogrodzie kapustę. Przyniosę jeszcze jedną kapustę i potem upiekę to w jakimś osobnym naczyniu. Także jak chcecie zrobić mniejszą ilość, to, to zróbcie sobie po prostu, po prostu mniej. U mnie wyszło Jak zwykle ponaddatek, ale ja to wykorzystam. To później dzieciaki sobie będą odgrzewały w jakimś innym naczyniu czy blasce sobie upiekę. Wy też możecie sobie piec, jak nie macie piekarnika czy jakiegoś naczynia żaroodpornego, nawet możecie sobie to piec w prodzieżu. Czyli tak, te gołąbki, które zrobiłam, wędrują do piekarnika, a ja pójdę, przyniosę kapustę i wykorzystam to resztę. I teraz może Wam pokażę jeszcze składniki na, na ten mój sos pomidorowy. Tutaj mam już przygotowane takie około półtora litra rosołku z dwóch kostek rosołowych, ale jak macie jakiś po prostu rosół Wam się został, to możecie też rosół jakiś sobie wziąć, czy jak lubicie, to możecie sobie bulion warzywny wziąć jakiś wołowy czy, czy inny. Tak więc to wszystko potem pójdzie do garnka.
Mule.
Cebulka pokrojona w kostkę. Trzy ząbki, trzy ząbki czosnku będę dawała i tutaj koncentrat pomidorowy sto sześćdziesiąt gram tego koncentratu.
Kostkę.
Jak lubicie dużo, to możecie dać więcej. U mnie akurat tak. I powiem, co ja będę robiła. Będzie szła mąka. Pewnie ze trzy łyżki mąki do tego. Tam Wam na dole napiszę. Trzeba też tutaj wrzucę tą cebulkę na ten rosół. Nie będę ją przesmażała. Podgotuję ją w tym rosole, żeby ona mi tu zmiękła. Wcisnę te ząbki czosnku. I jeszcze do tego będą potrzebne dwie łyżki, dwie, trzy łyżki śmietany.
Tamy.
Także tak to będę zaraz nastawiam moje gołąbki, będę robiła sos. Jak będziecie już dodawać tutaj, tutaj mąkę, od razu wsypię te trzy łyżki mąki. Wymieszam sobie dokładnie i w czasie gotowania musicie dobrze mieszać, żeby Wam się ta mąka nie przypaliła. Dostosować sobie odpowiednią gęstość tego sosu. Sos jak jest ciepły, to jest zawsze bardziej płynny, a później nam się zgęstnie. Czyli nie przedłużam. Biorę się do pracy. I nie mamy co się tutaj patyczkować. Tutaj już Wam pokazuję. Tutaj już wlałam do garnka ten bulion z cebulką. Wcisnęłam do tego te trzy ząbki czosnku. Już się tutaj nam to gotuje. Z tego bulionu z półtora litry odlałam niecałą szklankę tego bulionu, w którym zaraz tutaj Wam powiem, dalej przejdę.
I tutaj mam już wymieszane te wszystkie składniki, które będą potrzebne do zrobienia sosu. Tam się nam gotuje, widzieliście, co mówiłam, odlałam pół szklanki tego bulionu i w tym rozpuściłam dokładnie trzy łyżki mąki. Dodałam trzy łyżki takie kopiaste śmietany i dodałam do tego koncentrat. Widzicie, to jest rozmieszane już wszystko. Teraz to powędruje do garnka. Ciężko mi będzie Wam to nagrać. Tutaj jeszcze do garnka to zielone, co pływa, to dodałam jeszcze pół łyżeczki majeranku. Możecie sobie zestaw przypraw dobierać jak chcecie. Będę tutaj wlewała. Raczej Wam nie nagram, bo muszę to trzymać tutaj w ręce, telefon do nagrania. Będę tutaj wlewała to moje tam rozrobione, co Wam pokazywałam. Z tą pół szklanki tego bulionu, koncentrat, mąkę i śmietanę. I trzeba intensywnie mieszać. Tutaj mam trzepaczkę, żeby nam się tutaj grudki jakieś nie narobiły. I właściwie sos będzie gotowy. I już wlałam wszystkie te składniki. I teraz o, trzeba to intensywnie mieszać i niech się chwilę to wszystko pogotuje i sos będzie gotowy. Jest trochę taki bledszy, bo dawałam śmietanę. Można by było dać więcej koncentratu, ale u mnie już będzie. I będzie to wyglądało w ten sposób. I już wyłączam grzanie. Mogę tylko powiedzieć, u mnie jest na półtora litra proporcja. W przypisie jest, że na jedną szklankę bulionu dajemy jedną szklankę, jedną łyżkę, przepraszam, jedną, szklin, jedną łyżkę mąki, żeby nam konsystencja nie wyszła za gęsta. Gęstość, myślę, jest odpowiednia. I czekamy, aż nasze gołąbki się upieką.
Ale ogólnie są takie są dokumenty na to, że prawdopodobnie.